Witam, zapraszam na przegląd owieczek drogowych. No, zaczynamy od sytuacji, którą już wrzuciłem wczoraj. Z zapytaniem, czyja wina. No teraz będę tutaj tłumaczył z mojej perspektywy. No i będzie trochę obcięte, będzie mniejszy ekran, ale mam nadzieję, że to, co tam najważniejsze, będzie widać. No nie będę tutaj rżnął głupa, no ja jechałem tym rowerem, więc tutaj jest obraz z mojej kamery. No i teraz tak, no jadę prosto, ale jadę prawym pasem. No teraz dlaczego? No dlatego, że staram się no jechać, ja już mówiłem, że mnie nie interesują przepisy, wtedy, gdy one są tam do niczego niepotrzebne, tylko jadę zgodnie z logiką. No tutaj ten pas do skrętu w prawo jest mniej uczęszczany. Pas do jazdy z wprostu jest zajęty. No jadę jak najdłużej się da tym pasem, żeby po prostu nie blokować tych samochodów. No ale tu widocznie są tam pretensje. No więc może w końcu zacznę jechać tak, jak sobie tam życzycie, zgodnie z przepisami i wtedy będziecie jechać tam 20 na godzinę za mną. No jak tak owieczki sobie życzą, no to nic na to nie poradzę. No żal mi normalnych kierowców, no ale no skoro owieczki tak bardzo się proszą, no mógłbym tutaj wjechać i wtedy i sobie jechać środkiem pasa, żeby tam komuś głupich pomysłów do głowy nie przychodziły. To no w tym momencie i tak na jedno wyszło, bo to się tam telepią się tymi samochodami. Nie wiem, po co ludzie tam patrzą się, podniecają, ile ten samochód ma koni, a mój ma tyle, a tamten ma tyle i tak jadą wolniej od rowerzysty. No to no szczególnie jak się na skrzyżowaniach, na światłach. Mówię, no jadę do ile się da tym pasem, no żeby no ile się dało samochodów mnie wyprzedziło, no jakoś nie potrafią mnie wyprzedzić, no co ja na to poradzę. Aha, no tutaj taka baba tam ten z tego samochodu tutaj z tyłu, no twierdziła, że ja tutaj no niebezpiecznie jeżdżę, że gwałtownie zmieniam pasy i tam zajeżdżam drogę, no to jeszcze raz tutaj ten fragment, bo tutaj też rzekomo zajechałem drogę. Aha, i nie sygnalizuję, no oczywiście sygnalizuję, no cały czas z łapą wystawioną nie jadę, no ale sygnalizuję tak jak należy, no nie będę jechał <laughs> trzymając jedną ręką rower na takich dziurskach, jak tu mamy na tych poznańskich drogach. No delikatnie zjeżdżam na lewo cały czas. A to, no i baba, no nawet jakbym nie sygnalizował, no to trzeba być po prostu tumanem totalnym, żeby nie wiedzieć, co ja chcę zrobić. No jadę, kurde, no milion na milion procent przewidywalnie. No i baba jedzie, że ja tutaj niebezpiecznie zmieniam tutaj kilka pasów naraz, nagle zmieniam, bez sygnalizacji tam, no bo tam przy tej stłuczce tak tam się zatrzymała i tam gadała baba. No oczywiście tam pierdzielenie, że tam nie jadę ścieżką.
Wielokrotnie pokazywałem tutaj to miejsce, jak tu wyglądają ścieżki rowerowe. A generalnie zjeżdżałem na lewy pas, no żeby zjechać na ścieżkę, która jest po lewej stronie. No bo ścieżki wiadomo jak to jest, raz po lewej, raz po prawej, potem znowu po lewej. No i to jest bezpieczne, no, że rowerzysta musi tam co chwilę z jednej strony jezdni na drugą skakać. Więc tu chcę zająć lewy pas. I to jest gwałtowna zmiana pasu według panienki. No i potem, no jakbym tam wezwał policję, czy tam sprawa sądowa, czy cokolwiek, no to ta baba by tak zeznawała, że ja tutaj gwałtownie zmieniam pas bez sygnalizacji. No to jest gwałtowna zmiana pasa. No i tutaj jest kolizja. Jeszcze raz. Który to facet mnie przyrąbał? Ten? Chyba ten. Więc tak, no tutaj jadę obok niego. No nie wiem dlaczego on sobie tu zostawia taką lukę. No już wyjaśnię, że no dobra, powiem jak to wyglądało no, po kolei. No, widziałem lukę. Jadę tu obok gościa. Gościu praktycznie stoi, nie wiem czy on tam jedzie, czy stoi. No albo stoi, albo się telepie. No, taką lukę sobie zostawia przy ruszaniu, nie wiem po co. No, prawdopodobnie jest ślepy. No bo jadę tu obok niego, tu mógłby mnie widzieć. No nie wiem, tu ewentualnie jakiś tam słupek mógł zasłonić. No ale no przecież to ja nie jadę tej w sekundę, tylko ja tu byłem dłuższy czas. I tu jadę. No i to ktoś tam pisał, że 1-2 sekundy, no. No to <laughs> 1-2 sekundy, no to jest chyba długo, mi się wydaje. No przez 2 sekundy, jeżeli jadę przed kimś, no to chyba powinien mnie zauważyć. No i on się tłumaczył, że on mnie nie widział. No bo no ja, z mojej perspektywy to wyglądało tak. Gościu zostawia lukę, no najpierw się zacząłem no wyglądało to tak, że jakby mnie chciał puścić. Jakby chciał mnie wpuścić. No tam się wahałem, wahałem, no ale no nie będę blokował dwóch pasów. Bo de facto jak ja jadę tutaj przy linii, no to ja teoretycznie blokuję dwa pasy, no pod warunkiem, że pozostali uczestnicy ruchu przestrzegają przepisów, no bo w tym momencie nikt mnie nie ma prawa wyprzedzać. Już w tym momencie, gdy ja się zbliżam do tej lewej strony pasa, no to już tu nikt nie może mnie wyprzedzać, bo ma być ten metr odstępu, no to nie ma tutaj możliwości, żeby mnie wyprzedzić bez z zachowaniem metrowego odstępu. No i tu, no jest tutaj druga strona medalu, że no może mnie to ktoś za taką jazdę oskarżyć o blokowanie dwóch pasów. No ale generalnie no przy zmianie pasa no to zawsze tak jest, że się no przez jakiś czas blokuje dwa pasy.
Więc to jak ktoś mnie chce o to oskarżać, no to powinien być konsekwentny i sam siebie też powinien oskarżać za każdym razem, gdy zmienia pas. Mówię, no to tak wyglądało, jak on jakby chciał przepuszczać. No tam się wahałem, wahałem, no ale mówię, no to trzeba jechać zdecydowanie, uważam, na drodze, a nie, że tam nie wiedzieć, czego się chce. No i też nie chciałem tutaj kwitnąć na tym pasie jednym, no i de facto mówię, blokować w tym momencie dwa pasy. Więc wyjeżdżam. No i to, no ten tam, bo to tam starszy człowiek się okazało. No okazało się, że w tym momencie jak ja wjechałem przed niego, no to on sobie przypomniał, że ma gaz w samochodzie. No przedtem nie pamiętał, no bo mówię, no tak to <laughs> wygląda, no ale on nie widział, więc nie mógł mnie puszczać. Więc no nie wiem, zapomniał widocznie, że ma gaz. No taki jest odstęp. No i teraz ja wjeżdżam w taki wielki odstęp i ktoś tam twierdzi, że to może być zajechanie drogi. No to nie wiem, jaki musi być odstęp, żeby nie było zajechania drogi. Ja uważam, że dowolny odstęp, jeżeli wystarczy, że samochód się zmieści i to jest tam nie jest jakiś tam gwałtowny wjazd, nie jakoś tam pod jakimś tam ostrym kątem. No to już to też tłumaczyłem wielokrotnie. No nie ma możliwości, jeżeli się jedzie szybciej od tego człowieka, któremu się niby zajeżdża drogę, no to nie ma możliwości zajechania drogi. No jadę szybciej i wjeżdżam przed niego. No zajechanie drogi to jest wtedy, gdy wjeżdżam i hamuję mu przed nosem. To jest zajechanie drogi. No ale jak jadę od niego szybciej i wjeżdżam przed niego, no to nie może być mowy o zajechaniu drogi. No w tym momencie jechałem szybciej od niego i wjechałem przed niego, no a on sobie wtedy przypomniał, że jest gaz. No więc no sorry Batory, no ale nie wiem, jaka tu jest moja wina. No nawet jakby tam, że tu tam ktoś tłumaczył, że 1-2 sekundy, no to trochę mało. No nie wiem, czy to jest mało, no 2 sekundy, no to jest chyba dużo czasu, żeby kogoś zobaczyć. No poza tym, no mówię, no jeszcze przez jakiś czas byłem tu na tym, no, kiedy on tu mógł mnie widzieć? No to jest ten gość, no tu dobra, no tu mógł mnie nie widzieć, no ale tu już jestem obok niego. No on tu nic nie ma do roboty, tylko tam, nie wiem, stoi albo się tam telepie w tempie ślimaka, więc nie jest jakoś tam zaabsorbowany, więc no powinien się trochę rozglądać w lewo, prawo. Nie wiem, to trudno mi tam powiedzieć, czy mu tam słupek mógł zasłonić, czy nie mógł zasłonić. No ale tu już jestem przed nim, no jak może mieć tutaj w tym momencie nie widzieć? No już tu zjechałem też już prawie na lewą stronę tego pasa i tu zostałem w tym momencie trafiony.
No, nie wiem, no zakładam, że jak jadę, to się widzi, co się dzieje na sąsiednim pasie generalnie i tak dalej. A kolejna sprawa, no nie wiem, czy nie pamiętam, czy on stał, czy jechał. No jeżeli stał, no to on, no, zielone światło się długo już świeciło, on stoi, nie jedzie. No to w momencie, gdy rusza, on jest włączającym się do ruchu, ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa. No tak to wygląda, no to nie stał z powodu warunków ruchu, no bo zielone światło się świeciło, ci tu daleko już pojechali, a on stoi. No to jest włączającym się do ruchu. No jeżeli on wychodzi i mówi, że mnie nie widział, no to nie wiem, na jakiej zasadzie miałbym być winien. No nie byłoby problemu, gdyby gościu ruszał spod tych świateł normalnie, a nie stał jak kołek, no to wtedy bym wjechał za nim, a nie przed nim. No i ja tak patrzyłem na niego <laughs> cały czas. No i ja, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że on po prostu we mnie wali specjalnie. No specjalnie przyspiesza i specjalnie we mnie wali. Tak to, no tak byłem przekonany, że tak to było. No i tam wstaję z tego rowera, podchodzę do gościa, pytam się, czy to specjalnie to zrobiłeś? On mówi, że nie widział. No jakby powiedział, że <laughs> nie wiem, jakby się tam kłócił czy coś, no to kurde zastanawiałem się, czy wzywać policję. No nie wzywałem policji, no bo jak nie widział, no to co poradzę na ślepaka, na inwalidę, no to będę na inwalidę policję wzywał. Jego się pytałem, on też nie chciał wzywać policji, no to pojechałem w długą. A ci tam te baba tam z jakimś tam tym facetem z tego samochodu, co to niby mu zajechałem drogę. No i teraz pewnie też powiedzą, że tu w tym momencie też im zajechałem drogę. No nie wiem, czy to są ci, czy to nie są ci. Jakiś silnik słychać, ale no nie wiem, którego to samochodu. No nie wiem, co tu jeszcze mam dodać. No. Tam ci państwo z fantazją, no to tam dawali tam chyba numer telefonu temu dziadkowi. No niech się tam dziadek do mnie zgłosi, jak chce mnie gdzieś tam podać do sądu, to czekam. Pierwszy mój wniosek to będzie do okulisty. Niech mu tam wzrok zbadają. <laughs> Bo jak on mówi, że nie widzi, no to no i tak, <laughs> są dwie możliwości, albo celowo by mnie walnął, albo faktycznie nie widział. No to musiał być totalnie ślepy, bo dosyć długo byłem w jego okolicy. I przez tyle czasu mnie nie zauważył. No ja go widziałem, cały czas go obserwowałem.
No i mówię, byłem przekonany, że on po prostu celowo tam, bo to są tacy nauczyciele, już miałem takie przypadki, i to też nawet dziadek był, gdzie po prostu celowo we mnie walnął. No bo to on, no to ja łamię przepisy według niego, coś tam źle robię, więc to usprawiedliwia to, że on będzie we mnie walił samochodem w rower. No taki jest poziom tych dziadków, tych owieczek, tego owczarstwa. No ale no zwracam uwagę na jaki jest poziom tych, jaka jest wiarygodność świadków. No kobieta mi tam gadała, że no wymyślała, że nie sygnalizuje tej zmiany pasa, no co jest kłamstwem. Wszystko, co gadała, <laughs> było kłamstwem. Że nagle zmieniam pasy, że dwa naraz. Ale tak na marginesie to nie ma żadnego przepisu, który by zabraniał zmieniania dwóch pasów naraz. No i tak dalej, i tak dalej. I ona, jestem przekonany, no ona mu dawała telefon, że będzie te bajki opowiadała, gdyby tam przyszło do jakiejś rozprawy sądowej czy coś. Czy tam do policji. No te bajki by opowiadała policji i przed sądem, to jest tam 100%. I teraz Stop Ham, odcinek 1358. To, co teraz widzimy, to jest zajechanie drogi. No, można by się zastanowić, czy też tutaj był ten metr odstępu, no ale no takie coś to jest zajechanie drogi. Gdy ten, komu zajeżdżamy drogę, on jedzie szybciej od nas, to wtedy jest zajechanie drogi i wjeżdżamy przed niego, mu przed maskę. Ale jeżeli jedziemy w tą samą prędkością i przed nim wjeżdżamy, albo tym bardziej z większą prędkością, no to nie ma mowy o zajechaniu drogi. No to jest typowe owczarstwo. Owieczki uważają, że każde wjechanie przed kogoś to jest zajechanie drogi. Nie wiem, jaki tam, ile tam kilometrów trzeba mieć przed... Trzeba wjechać przed kogoś z odstępem ilu kilometrów, żeby owieczka uznała, że to nie było zajechanie. No ale to prawda jest taka, że no, zajechanie to rozumiem nieustąpienie pierwszeństwa, no bo przy zmianie pasa musimy ustąpić pierwszeństwa. No nieustąpienie pierwszeństwa to jest wtedy, gdy zmuszamy kogoś do nie wiem, do zatrzymania się albo do istotnej zmiany prędkości jazdy. Nie byle jakiej, tylko istotnej. Czyli nie, że tam kogoś tam zmusiliśmy do zdjęcia nogi z gazu, tylko no, konkretnego hamowania. To jest dopiero nieustąpienie pierwszeństwa, no i w tym wypadku możemy to nazywać zajechaniem drogi. Jeżeli ja jadę z tą samą prędkością albo większą, no to jak mogę zajeżdżać komuś drogę? W jaki sposób ja go zmuszam do istotnej zmiany prędkości jazdy albo do zatrzymania się? Czy tam powstrzymania od jazdy, tam jak to tam nazywają, tam tak nazywają. No ale tam no, owieczki mają swój świat i tam swoje własne przepisy wymyślają. Gdzieś tam z księżyca biorą, czy nie wiem skąd, z jakiegoś tam świata równoległego.
Czemu ci rowerzyści tak jeżdżą, no to nie mam pojęcia. No. Ani sygnalizacji, ani najpierw zjazd. No to chyba było widać, że to zupełnie inna jazda niż to, co pokazywałem na początku. No to chyba widać, że trzeba być ślepym, żeby nie widzieć różnicy. No przypuszczam, że boją się zjechać tam na tą lewą stronę wcześniej. No bo tam zaraz jakieś tam trąbienie, że nie jadą blisko prawej krawędzi, że tam owieczki zaraz mają problem. Czemu nie jedziesz blisko prawej krawędzi? Czemu nie walisz pedałem o krawężnik? Więc tak się domyślam, że po prostu chcą jak najkrócej być w oddaleniu od tej prawej krawędzi, no żeby owieczki się tam sraczki nie dostawały. No i potem mamy tego takie skutki. To trzeba, to zawsze to winne jest owczarstwo. Nie ma. Za wszelkie problemy <laughs> jest odpowiedzialne owczarstwo. Dobra, tu mamy taką sytuację, gdzie tu jest dyskusja, że tu kierowca Hondy otworzył drzwi, dlaczego i co tam, co tam. Ja tutaj zwracam uwagę na co innego. Gościu tutaj sygnalizuje, że tam chce parkować czy coś, a ta sierota z kamerą, zamiast go ominąć, wyprzedzić, no to jedzie za nim i czeka nie wiadomo na co. No i oczywiście no, jeszcze mu podjeżdża pod samą ten tył, żeby tam może, żeby mu utrudnić parkowanie, no bo tam często jest tak, że chcemy zaparkować tyłem. No jak jest mało miejsca, no to tyłem tam chyba łatwiej się parkuje. No a to sierotka mu podjeżdża pod sam tyłek, żeby nie mógł zaparkować. No ale jeszcze sam sobie utrudnia, bo trzeba by było go ominąć i wyprzedzić. No to jest też takie typowe owczarstwo. No tu oczywiście nie wpuści, nie, no bo by się posrał. No widzi, że gościu migacz włącza i chce wjechać. Ten i tak stoi, i tak stoi, ale no nie, no nie wolno wpuszczać kogoś gdzie tam. Sam jedzie jak sierota, sam czas traci niepotrzebnie, no to jeszcze innemu. I to oczywiście trąbienie obowiązkowo musi być. No brawo, brawo, no brawo, brawo, rzeczywiście brawo. No tu się film, scenka się urwała. No ciekawe, czy znowu podjechał temu dostawczowi pod dupę, czy wpadł wreszcie na to, żeby go ominąć. No, obstawiam tak 50 na 50 szansę. Tu jest scenka, przy której znowu dyskusja. Że tutaj inżynier ruchu dał ograniczenie prędkości, tam rzekomo do 30, nie bez powodu, bo wiadomo, że inżynierowie ruchu to zawsze idealnie dobierają te ograniczenia prędkości, zawsze jest, na pewno powód jest.
No potem inni piszą, że tu jest normalnie 50 dopuszczalna. No dobra, następna filozofia to jest taka, że gdyby ten, no jest pewnie zakaz skrętu w lewo tutaj, on skręcił w lewo. No gdyby pojechał zgodnie z przepisami w prawo, nie byłoby problemu. No sorry, nie wiem, co to znowu za logika jest. No ten tu wyjechał, tam nawet kołem jeszcze nie wjechał na tą drogę, tam czubkiem samochodu wyjechał. A jakby skręcał w prawo, to co by było? No to też by tutaj wyjechał przed nosem temu kamerzyście. No nie wiem, jaka to jest różnica, czy w prawo, czy w lewo skręca. No tak czy siak by wyjechał przed nosem i tak by wyjechał przed nosem. A tu kolejne piękne rondo. Polin pierwsza klasa. No tutaj ten tu kamerzysta no wyjeżdża za budynku, za płotu, więc nie widać go. No chwilę wjeżdża na to rondo przed tym niebieskim, no i oczywiście wielkie trąbienie, bo mu tam wyjechał, ojej. No i zwracam uwagę, że tutaj też tak sobie bezrefleksyjnie wjechał na to rondo, bo ten mógł tutaj bardziej zakręcić i też by była sytuacja kolizyjna. No wątpię, żeby tu jakiś migacz widział przy takim ustawieniu tego samochodu, że tamten chce zjechać z ronda. No też wjeżdża, bo no ten by mocniej skręcił tą kierownicą i by w niego puknął. Także jeszcze no zdecydowanie tutaj no, co najmniej tak samo źle jak ten w niebieskim wjechał. No ale jemu wolno, a innym nie wolno. No tu też jakaś piękna organizacja ruchu. No może tutaj pokażemy z daleka. Tak wyglądają te drogi. Tu jest jakaś równoległa droga, ona tu zakręca i tutaj. I tutaj inżynier ruchu chyba sobie wymyślił, że tu ten kawałeczek to będzie na drogą z pierwszeństwem. Nie wiem, jak wpadł na ten pomysł taki wspaniały. Tu mamy znak stop. A tu mamy zamiast znaku droga z pierwszeństwem, mamy znak informacyjny. No moim zdaniem powinien być, jeżeli już ma być pierwszeństwo, to znak droga z pierwszeństwem, a informacyjny, no to on tylko informuje, on generalnie nie powinien powodować, że droga, którą jedziemy, to jest z pierwszeństwem. No i on powinien być chyba w jakiejś odległości od skrzyżowania, a nie przed samym skrzyżowaniem.